Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad siedem tysięcy złotych i co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Hej, cześć siemanko przyjacielu, witam cię w kolejnym filmie. W ostatnim udało nam się skambekować nowe rozdanie, czyli dorzucono do mnie Bayonet Freehand za prawie dwa tysiące złotych. Zainteresuj się tym koniecznie, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym starcie klikam Case Battle, idę na mój ulubiony tryb. Ktoś coś stworzył ambitnego, ciekawego tutaj. Myślę, że taka batelka do dwóch i pół tysiąca? Myślę, że coś byśmy znaleźli? Dalibyśmy radę? Może coś takiego tutaj ugotować? O! O! Ile jokerów! No to mi się podoba, to jest fajna batelka. Kopiuję sobie pośpiesznie na trzy osoby i na underdogu, bo ostatnio oddawało nie najgorzej. E, też zgarnąłem fajną battle na klasyków, w związku z czym teraz myślę, że underdog. Robiliśmy też szarka ostatnio, no rewelacji tam nie było. Underdog, czyli trafiam jak najmniej. W ogóle co my tu mamy? Mamy plug case'a, z którego najlepszym dropem jest Gamma Doppler za dwa i pół koła, którego właśnie trafiam. No teraz musi Ultraviolet polecieć, Slaughter tu może polecieć, A W P Fade, więc jeszcze jest nadzieja. Jeszcze nie przekreślajmy tej batelki. Pomimo, że z pierwszej skrzyni nas trochę udupiło, no to miejmy nadzieję, że kolejne skrzynki okażą się dla nas lepsze po prostu, bardziej pomyślne. Dobra, dwa razy rękawice dla naszych oponentów, idealne ułożenie pod underdoga, tylko coś jeszcze muszą razem przyfarcić, żeby tutaj miało miejsce. Fejdy dorzucone od Alexa. W Alexa mamy póki co z głowy, ma dziewięćset złotych przewagi i siedemset jeszcze Rosso musi minimum wydropić, dropi, dropi Bayonetta Slaughtera za dwa tysiące sześćset złotych i wychodzę na prowadzenie. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Z batli za dwa tysiące osiemset jestem w idealnej pozycji, nie trafiam nic powalonego, to będzie moje. To będzie moje, zgarniam dziesięć koła na samym starcie z batli za dwa tysiące dwieście. Fenomenalny początek tego odcinka, to mi się podoba. O to tutaj chodziło. Uff, uff, no spokojnie, muszę trochę o, o, ochłonąć po prostu. Od najdroższych sobie posortuję, zablokuję sobie te dwa noże. Sprzedam sobie resztę za pięć tysięcy sześćset, jesteśmy na potężnym plusie. Jesteśmy na plusie tak z osiem koła luźno, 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 więc to mi się mega, mega podoba. Perfekcyjnie, tak można zaczynać odcinki, przyjacielu, jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, możesz kliknąć sobie tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, a następnie użyć kodu fijako, który daje ci dwa złote i dziesięć groszy na start, nawet jeżeli nic nie wpłacasz. Dodatkowo otrzymasz dziesięć procent bonus do depozytu, jeżeli i tak próbowałeś podjąć taką decyzję, chciałeś sobie coś wpłacić, to z moim kodem otrzymasz po prostu więcej. Na przykład wpłacałeś stówę, no to otrzymasz yy, sto dziesięć. Jeżeli wpłacałeś na przykład trzy stówy, otrzymasz trzysta trzydzieści, więc warto o tym oczywiście wiedzieć. I niemniej jednak, warto wiedzieć o rozdaniach. Trzy potężne rozdania. Jak wpłacisz sobie piętnaście złotych z moim kodem, bierz udział w rozdaniu na takie shadowki za prawie półtora koła. Jeżeli wpłacisz dwadzieścia złotych z moim kodem, bierz udział w rozdaniu też na takiego freehanda oraz oczywiście na te shadowki. A jak wpłacisz sobie trzy dychy z moim kodem, to bierz udział we wszystkich trzech rozdaniach. No suma nagród Pokuszę się o stwierdzenie, przekracza siedem tysięcy, więc nie ma lipy, nie ma wiochy, więc yy, możecie się zainteresować. Jeżeli tak na przykład planowałeś, nie jest to najgorsza opcja. Ja idę na tą... O nie, on ostatnio da, nie, nie, od niej się odczepię, ale I G L K za dwa tysiące, on ostatnio nie dał. On ostatnio nie dał, Blue Phosphor na samym starcie. Blue Phosphor, stój, stój! Kuźwa! Tak myślałem właśnie, że kurde za szybko leci, ale z drugiej strony mówię, dobra, może się zatrzyma, może będzie dobrze. C Z Chalice, to niby to jest szósty najlepszy drop, ale to chyba sześć stów kosztuje coś takiego. No siedemset pięćdziesiąt w Souvenir Factory New. No niby to jest kolekcja Cobblestone'a, no niby tak, ale no wartościowo, wartościowo no szału tutaj nie ma. Corti Sierra za dwieście czterdzieści, błagam ode mnie, stać jeszcze na dwie takowe skrzynki. Black Lotus, no ten Sapphire, za ile on kosztuje? sześć tysięcy, siedem tysięcy praktycznie. No spełnienie marzeń, ale no niestety... Jakże blisko, ostatnia takowa skrzynia. A już był taki fajny profit, już się tak cieszyłem. A tu będzie jedna wielka czapa z tego co widzę, jak teraz nic nie poleci. Poligony nawet nie polecą. Stratosphere M cztery, no siódmy najlepszy drop, sto osiemdziesiąt. Nie styknie na kolejne otwarcie. Czekajcie, jest event, więc walutę eventową mogę w tym momencie tutaj sobie wrzucić. Robimy coś takiego, sto siedemnaście. Ok, jeszcze pięćdziesiąt tysięcy mamy. pięćdziesiąt złotych odda? dwieście osiemdziesiąt, no dobra. To jest znak, to jest znak, żeby wylecić za wszystko i proszę. U S P Black Lotus. Trzymajcie mnie. pięćdziesiąt trzy złote, ale żem się przejechał. A już się cieszyłem, już się cieszyłem, że wreszcie jakieś eku tu powstaje, że wreszcie coś tu się krystalizuje, ale niestety nie teraz. Słuchajcie, no musimy zrobić coś takiego, no do dwóch tysięcy by się przydało coś, tysiąc sześćset minimum i pokaż mi jakiegoś tosa. O! Okej, tylko są dwa kałachy, mało bardzo. O, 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 właśnie, wszystkie na Jokerze, to mi się podoba, przepraszam, na Jesterze oczywiście. Underdoga zgarnęliśmy. Czy to na klasyku może mieć potencjał? No kurde może, to kurde musi mieć potencjał na klasyku. Szczerze w to wierzę, szczerze na to liczę, przyjacielu. Więc jeden bot, drugi bot, bot Adrian i bot Rosso w tym momencie naszymi oponentami. Trzy skrzynie na Jesterze. Po pierwsze skrzynia Love. No ona nie daje szału. Chyba Adrian, dokładnie tak, z tym Cyrexem wysunie się na dosyć mocne prowadzenie, bo przykładowo nade mnie ponad czterysta przewagi. Teraz ten tek e, Fuel Injector, oj nie, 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 to nie daje nam nic ciekawego. Jest, Stiletto, ale dwa razy Stiletto, mój ładniejszy. O kuźwa, ale dobra, walić tą bitwę, mam punkty, milion sto punktów. Milion sto punktów, klikam pośpiesznie sklep, tysiąc, milion dwieście, to są dwa takie Crimsony przecież. Jak ja dawno nie miałem tej premii, to też jest zarąbiste, że jak sobie gracie batelki, to cały czas wam się nalicza taka eventowa właśnie. Eee, znaczy eventowa, jejku, to taka battle'owa waluta, że się tak wyrażę, te właśnie tokeny. Je możecie sobie wymienić, jak możecie zobaczyć, pomimo że przegrałem battle, to pięć koła mi wpada do kieszeni, więc dzięki temu, wiecie, mogłoby tego nie być. Najzwyczajniej w świecie mogłoby tego nie być, ale jest i to mi się mega, mega podoba. Kopiuję tą battle znowu na trzy osoby i ja muszę ją teraz zgarnąć. Teraz coś czuję, że tak z pięć koła z niej wynosimy i będzie w porządku. Będzie nawet plusik z tego odcinka, tylko no pięć koła teraz trzeba trafić, tak? Tak mi dopomóż Bóg. Amen.
Dobra, zaczynamy z pole position, proszę państwa. Cyrex M cztery A jeden S za czterysta osiemdziesiąt złotych, więc to mi się podoba. Drugie otwarcie już trochę mniej szczęśliwe, no szanujmy się, szału nie ma. Póki co w puli jakoś sześćset złotych. Fuel Injector, coś czuję, że Emily mnie tutaj wyciąga, dokładnie tak. tysiąc sześćset czterdzieści, nawet na plus nie wychodzi, więc jestem w stanie się pogodzić ze stratą takowych itemów. Nawet bym się z tego nie cieszył, więc w porządku. Ja tutaj idę za ciosem i miejmy nadzieję, że teraz zgarniamy coś potężniejszego, dużo potężniejszego, takie jest założenie przynajmniej. Proszę, żeby tak to się udało. O kurde, Slaughter na samym początku, dwa tysiące sześćset, no będzie ciężko. Przepraszam, że tu jest Knight do trafienia i to jeszcze jest na Jesterze, więc to jeden tego Knighta. cztery procent to jest naprawdę, naprawdę dużo. Proszę państwa, Knight. No niestety nie tym razem, niestety rycerz tym razem nie zagościł, cztery tysiące, no coś takiego chciałem zgarnąć, o to mi chodziło, no ale niestety nie dla psa kiełbacha i muszę się nacieszyć czymś innym. Marcelin dołączył, Marcelin, chłopie, tutaj prosta jest akcja, tak? Ja dropię coś kozackiego, ty też traf coś fajnego, żebym miał więcej. Electric Hive dla dwóch moich oponentów, nie cieszy mnie to zbytnio, ale dobra, idziemy do przodu. To jest skrzynka jakaś e, Spring czy coś takiego, dobrze kojarzę? Dokładnie tak, Spring Case, okej. dwieście dwadzieścia jeden złotych na mnie, dla mnie, troszeczkę się zbliżam. Ojejku, beznadziejnie i Alex zgarnie takie ochłapy. tysiąc trzysta złotych, pożal się Boże. Stać mnie jeszcze na tą batlę i na jeszcze w razie czego jedną batlę, no nie? Ale nie chcę, nie chcę, ja to muszę zgarnąć, to jest też batla... O, Marcelin znowu dołączył, on jest głodny. On jest głodny i on wierzy w moją batlę, nie dziwię się, przyjacielu. Electric Hive tym razem dla mnie i to będzie najlepszy drop. Zaczynamy z pole position, proszę państwa. Ale no nie wiem, czy to nam coś da w dłuższym rozrachunku. Teraz ten Cortex, niby nie najgorszy, no ale kurde, są ochłapy, naprawdę. Musi coś teraz polecieć. Marcelin, Marcelin. Kurde, no ale też nie zgarniasz kogoś turbo dużo. Ostatnia taka batla. Marcelin, chodź tutaj. Wbijasz mordo, w sumie mogę zrobić na czterech graczy, bo na czterech graczy Biszkopter teraz dołączył. O kurde, Silo i Biszkopter. No to, żem stworzył tutaj normalnie potężną nawalankę, nawalankę z innymi streamerami slash twórcami. Tak czy siak, początek nie najlepszy, najlepszy dla Biszkoptera, bo ma aż trzy stówy z tej to właśnie skrzyni. Oj, mogłem lecieć na czterech graczy, bo jeżeli ja i tak coś dropnę, to i tak zgarnę wszystko, więc proszę, teraz wypluj tego Knighta. Ale gówno, nie wierzę. Ale przewaliłem mi to jeszcze na takiej gównianej batelce, nie? Mamy cashback? Nie, no... A tak już dobrze szło. No pożal się Boże. dwieście dziesięć złotych. Może znowu skambekujemy jak ostatnio, co? Mm-mm. Nie skambekujemy, ale chociaż ty skambekuj łapeczkę w górę po tym filmem, będę turbo wdzięczny. I widzimy się w kolejnym. Może kiedyś tam pójdzie dobrze. Tak mi dopomóż Bóg. Trzymaj się, strzała!